Dobra. Przybo, gramy i wygrywamy, nie?
No ja p***le, ja tego nienawidzę, no.
No tak jak każdej mapy.
Dobra, inaczej, lewym się skacze?
Spacją się skacze.
Dobra. A czym się Nie no.
Lewym łapiesz. Prawym się rzucasz do przodu, jak Mbappe.
Przybo, przybo. Shiftem łapiesz, kontrolem lecisz.
Jak Neuer się rzucasz do przodu.
Dobra, dobra. Kontrolem?
Kontrolem się skacze.
Nie, graj myszką, nie słuchaj się Micha. Lewym łapiesz, prawym skaczesz do przodu. A spacją do góry.
Ja kontrolem lecę.
Ja nie używam małego palca do takich rzeczy.
Nie słuchaj się Micha.
Dobra. Pierwszy rząd.
Lecimy górą prosto.
Nie, dołem, dołem, nie ma szans.
Dołem jak dołem. Czekaj, prawym się? Daj wo?
No zrzuciło mnie, no. Co za gnój. Czemu Przybo jest dalej niż ja?
Nie no.
To jest niepokojące.
No bo ja w to gra...
To się zmieni.
Kurwa, no ja no.
Właśnie.
Dobra, dobra.
O, to ja tego też nie lubię, Przybo.
No kurwa, pokurwi mnie.
Jeszcze lagi mam.
Ja też nienawidzę.
No ja jeszcze tym... No.
Jeszcze mam lagi.
Dobra, dobra.
Ała.
Kurwa. Wypij żabcia.
Nie, no nie. Dobrze jest, dobrze jest.
Ty, przyszedłem, pa!
Dobrze jest.
No nie, no mnie... No kurwa, no starożyc mnie wypier...
Rajhorn, nie.
A, trój, no.
Rajhorn.
Widziałeś? Widzieliście to?
No.
Ej, ej, jakiegoś Lukasa patrzę. Ty, bo no, patrz.
Dobra, oglądamy Przyba.
Mogłeś, jak spadniesz, to...
No, o, Przybo robi to, robi to,
Kurwa,
Jak spadniesz, to ja ci...
robi.
no kurwa.
O.
A, dobra, te pierwszy rząd jest mój.
Nie.
No, przed chwilą byłeś.
Chyba <laughs> to się...
Nie, przed chwilą byłem trzeci.
Ej, w ogóle paczucha jest do otworzenia.
No, nóż kuchenny. Może ten je wcale, wiesz, otworzy.
Gram z paczuchą na kolanach.
A tutaj się nie da spać.
Nie widzę klawiatury.
Nie, no nie, no nie.
Paczka mi zasłania klawiaturę, nie? Nie wiem, co się dzieje. Czemu mi się biurko klei? Przybo.
Nie!
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj.
No! Tak jest!
Ja jestem Godidasem, mnie nikt nie
Dobrze jest, dobrze jest.
<laughs>
powstrzyma. Wypij Lolowski na koniec.
<laughs>
Lolowski troluje!
<laughs>
No przecież to Przybo jest. Czemu jestem za Przybo, no? Tak być nie
Bo jesteś
No bo jestem...
może.
słaby, no.
Lecę z wami, panowie. Wow.
No nie, no jaka taka szparka.
Nie, nie, nie.
No.
Nie no, Przybo, wracaj tu. Przybo nie może być szybciej.
No, no i kurwi mnie.
Ty, panowie, jakoś za dobrze mi idzie.
Nie no czemu, co to za jakieś randomy to przestawiły? Dobrze, przybo, obniżaj szybko. No nie, no nie. Jestem ostatni, no.
Dobra. Ja będę jeden z pierwszych.
Imagine.
Ja jeden z ostatnich lecę. Przybo, musisz wejść, bo inaczej odpadniemy.
Dobra, kieruję was. Nie, już nasz teammate wszedł.
Dobrze jest, dobrze jest.
Wiecie...
Dawaj przybo, dasz radę.
Nie no, przybo szybciej niż ja.
Którym się emotki?
<laughs>
Nie wiedziałem, którym się emotki robi, ale no nie, no
Patrz to, patrz to.
Jesteś 4, 2, 4.
Lolowski.
Łatwo, pierwsi.
Nie no, on nas obniża, obciąga.
No pierwsi <laughs> jesteśmy, co ty mówisz?
Jesteśmy pierwsi.
<laughs>
Piersi?
O.
Piersi?
Dobra, paczuchę otwieram linijką.
Przybo!
<laughs> Ej, Lolowski. Piersi? <laughs>
<laughs> Hehehehe.
Kład skorę. <laughs> Ja p***.
Jak się to otwiera? Imagine się kwalifikować poniżej pierwszego miejsca, nie?
Tak, nieźle. Nie no, panowie, dwa razy już. Dwa razy pierwszy, to
Już mi się linijka prędzej złamie niż to otworzę.
Ale cepy.
Można wejść nóż kuchenny.
Buda.
Michu, gdzie ja znajdę kuchnię siedząc przy biurku?
Nie, tam dziubnij.
Buda.
Albo jakąś łyżkę, wiesz, coś tępego.
<laughs> No.
Łyżką nawet.
Czekaj, Michu, chodź tu.
Wiśnia! Nie, no.
Chodź tu, Michu.
Coś. O nie! Co to jest?
Albo pilotem.
O nie, to przegraliśmy to.
To jest zaraza chyba.
Ja nie grałem tego jeszcze.
Bo teraz słuchaj.
To jest taki zombie.
Jest, Przybo, czekaj. Jak jesteś żółty, nie?
No.
To żeby cię Dobra, jesteśmy niebiescy, dobra?
Przeczytaj sobie opis obu.
No.
Teraz jak żółty z tym różowym obłoką, jak on cię złapie, to jesteś zarażony i ty musisz łapać żółtych.
Żółtych.
Dobra.
Musisz uciekać przed żółtymi, musisz uciekać przed tym żółtym, takim różowym.
Przed tym, co się świeci.
Dobra, dobra.
O, już mnie złapał.
No Michu, trolujesz.
Nie, ja będę łapał ich.
Ja idę się skampić.
No ja już się skapiłem. A niebieski nie może mnie zarazić, nie?
No nie wiem właśnie, jak to działa.
Nie, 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 tylko żółty. Co jest?
Dobra, to niech się pałę.
Dobra, już dwóch zaraziłem.
Dobra, <laughs> siema, Przybo.
Ja też nie wiem, co ty.
Uciekaj, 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 co ty robisz, Przybo?
Którym się atakuje go? Lewym?
Shiftem. Shiftem albo... To jest prawy lewy.
Nie no.
Ja umieram, umieram. Żyję jeszcze.
No dildo, chodź tu.
<laughs> Dobrze, jest.
Na spokojnie.
No ja nie.
Co się stało?
Czemu nas chce mnie zarazić?
No.
Bo jest pijany.
Okej. Nie, idzie po mnie, nie.
Jeden został! Dawaj, Lolowski, mamy już, nie, mamy go, widzę go.
Michu, ja też jeszcze żyję, wiesz?
A ja jak jestem zarażony, to... O!
To musisz żółty łapać. Przeciwnej drużyny. Dobra.
Dobrze, ej, ja przeżyłem bez tego.
A ja mu wykurwiłem!
Ja strzelałem.
Ty, jakie... Ale papiery.
A ja żadnego.
<laughs>
<laughs> Ale zje...
Fajnie.
No.
Dobra, tu nic nie ma. To leci.
Ale jakbyśmy byli żółci, to byśmy przegrali.
Trudny komentarz. Tak?
To leci do kosza.
Jakbyśmy żółci, to byśmy przegrali.
No nie, no bo my wygraliśmy.
No.
Nie żółci. No żółci by wygrali, jakbyśmy byli żółci.
Przybo Lolki, która jest pełne skupienie.
A dobra, ja to grałem.
Ja myślę, Przybo, że ty to wygrywasz, nie?
Właśnie, bo ty w Just for Life.
No, ich panowie.
O, ja będę ich wnerwiał.
A im Jose Mourinho.
Ja będę ich wnerwiał.
A Wojtuś gra?
Nie.
No właśnie nie. W sensie
Nie, to nie.
A to jest jak...
w FIFA leci.
A to jest kurde taki TNT Run.
No, trochę tak.
Nie, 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 nie. To jest tak, jakby masz
No wiem, wiem, wiem.
kilka barw, ale czekaj.
No przecież grałem to, no Michał.
A, dobra, dobra.
Michu, co ty chcesz?
Będę trollował, będę trzymał.
Nie, no ja nie lubię lodzików.
O,
Tego typu?
Mhm.
ale mi się klei klawiatura. Muszę umyć kapselki. <laughs>
<laughs> Czyli kapselki to ma, nie?
Ale że Przybo jeszcze nie spadł?
Ale ty myślisz, że jestem amatorem?
<laughs> Nie, ja spadam.
No, oczywiście.
A kim ty jesteś, jak nie nim?
No. No jaj, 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 jaj.
Dobra, żyję?
Ja też żyję.
Mnie pokurwi od tego dźwięku.
Dobrze, wygrałem, ale ez.
No, poświęciłem się, tak jest.
Ale łatwo z nimi.
Poświęciłem się też trochę dla ciebie.
Ale skok asasina robię.
Ja wnerwiłem tego ostatniego.
No.
Ale lecę.
Kurwa. Ale jestem długi.
<laughs>
To mi się podoba.
Ej, to było łatwe.
Jezu, ile skipowania.